Siemaneczko, siemaneczko, piątek, godzina osiemnasta dwadzieścia, a my jesteśmy na zachodzie słońca nad Pacyfikiem, także zobaczcie, Pacyfik tak tutaj wygląda za mną z rodzinką. Pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda tutaj. Lago.
Pie voy a escarbar para ver si. Quita los pies de ahí.
Vamos?
No al calendario.
Aquí pues estamos en la playa La Barqueta. Parece que, que llovió, pero está frío.
Estoy en Rusia.
Milton. Tu?
Estoy en Rusia.
De Rusia.
Está visitando a Putin.
Jak widać, pełno ludzi za mną. Konkretnie, konkretnie dużo samochodów. No i tak sobie ludzie spędzają czas na plaży, bo dzisiaj jest tak naprawdę wolny dzień od pracy, bo jest święto narodowe w Panamie. Jest wolny dzień od pracy. O tej porze fale są już takie bardziej słabe. Najlepsze fale są nad ranem. Konkretne naprawdę fale są. A teraz są takie są słabiutkie. Tu widać, jak sobie ludzie robią zdjęcia, robią selfie. Elegancko. No i tak sobie siedzimy z rodzinką tutaj. Estamos con familia. Bardzo przyjemnie, bardzo yy, tak jakby chłodno jest. Znaczy, nie jest chłód, ale tak, tak, yy, tak czuć ten, ten wiatr. Taki wiatr jest, nie? Tutaj. To jak ktoś w ogóle mieszka, to, to nie musi mieć klimy, nie? Ten wiatr tutaj. Z nad Pacyfiku. I powiem wam szczerze, że jak byłem w Polsce dwa lata temu i Myśląc, że w Polsce już będę na stałe, naprawdę brakowało mi tego oceanu. No człowiek się jednak przyzwyczaił i jednak tego oceanu brakuje już, bo jest blisko w sumie, nie? Tutaj. Można przyjechać i sobie fajnie naprawdę spędzać czas.
Arena fría toca aquí.
La mía es un, ahora un cerro ahora mismo.
Un cerro caído.
Se mide.
<laughs>
Alguien tiene dron.
Sí. Ah, ya lo vi.
Ono jest dron. No, eso no es dron.
Ah, no es una cometa.
Aha.
Es una cometa.
Vale cero. Esto refuerza la arena.
¿Ah?
La arena fría refuerza la arena eterna. Yo aprendí por años de experiencia de construcción.